No, czekajcie, dobra. I rozpocznij nagrywanie, moi drodzy.
Kurna, ty to jak serwer wybierzesz, chłopie.
Czekaj, jak to było E. Ja nie wiem, stary, czy my dobrze robimy. Bo ja nie wiem, czy patch w ogóle był w tej grze wydany.
Nie wydaje mi się, żeby nie było, to się instalowało. Mi się nic nie instalowało nawet. Ja jebie, co ty żeś za serwer znalazł, chłopie.
Stary, normalny. Czekaj, bo się sobie muszę kamerę ustawić, bo to kurde zawsze. Najlepsze to są ustawienia graficzne, stary, jakie są do wyboru. Full screen albo nie full screen. To chyba Bąkol pisał, że tu coś zmienili, ale...
Stary, weź udostępnij na chwilę, bo ja go nie znajdę są. Tam jest za dużo tych serwerów.
No, czekaj, teraz się udostępniam. No. Dołączaj.
Okej, no dołączyłem.
Dołączyłeś?
Powinno zadziałać, no.
No to offline. Tak w ogóle to cały stary jesteś spuszczony, kamerkę masz na głowę górę, zamiast ją tu dać.
No bo wiem, bo stary pogrzy.
Siedzisz tam. Do The Forest był patch.
Czekaj, jeszcze raz, stary, się udostępnij.
Stary, Lirik gadał do The Forest był patch, a nam gadał Bąkol, że było do tego patch. Ale mi się wydaje, że nie było.
Dawaj jeszcze raz.
Już?
Czekaj, klikam parę razy. Czekaj, chyba już.
No. Offline.
No i gówno znowu nie poszło.
No ale czemu?
Nie wiem.
Dobra, no wziąłem. Może pełny serwer jest, bo on był jakiś taki już prawie pełny. A w ogóle da się tu tak dołączyć?
No da się, przecież zawsze dołączałem tak kurna.
Nie wiem.
Stary, ty się nie pytaj, jak nie wiesz. No ja jebie. Juj. The Stomping.
Co to za gierka? Już wam pokazuję. Tu. Tu, tu.
Stary jest full, full.
Kup grę o dinozaurach.
Uff.
Daję wam linka po prostu już, kurde, już wiecie. Co możecie kliknąć i kupić grę o dinozaurach.
No i jest dobrze tutaj. Tu.
Jest dobrze, że tutaj ktoś zaraz wyjdzie. Jest dobrze tutaj.
Tutaj.
Ale gdzie są dinozaury? Czy ktoś jest w stanie potwierdzić istnienie patcha w tej grze jakiegokolwiek?
Nie ma, to...
Na razie to mnie laguje.
Stary... Wiesz, jaki jest dobry patch? Nowy wyszedł? W Warzy ostatnio nowy patch wyszedł.
Stary, trzech typów zginęło naraz z jednego klanu.
Napiszę do brata, czy gra w Warzy później. Proszę, wy... War...
Stary, jeden koleś ma 188 normalnie punktów. Jest dobrze tutaj.
Jest dobrze tutaj, gramy se tutaj. To sobie gra.
Jest dobrze tutaj.
Ta.
O, widzę kamień, stary, zaraz zrobię dzidę.
Ale powiem wam, że ostatni short jest najlepszy. Tam to dopiero są... Jak to się mówi? Super foki, nie jak my robimy zawsze, stary. Jak foki robią?
No, stary, tak robi foka.
Stary, no to my tak robimy. To tam dopiero, kurde, foki dopiero. Tam to się ryjemy.
Ty wbijasz na ten serwer, czy ja tam mam sam, stary?
Nie mogę wpić na niego.
No na pewno ktoś wychodzi co jakiś czas.
Zamiast...
Stary, kolejne osoby umierają, pewnie rage quitują w tym czasie, a ty mi zamiast wbić tutaj.
Nie wiem, w tej grze chyba nigdy nie zrage'ował. Quitował. Nie ma dupa, stary, solo.
Stary, Fire Pit, Bolas czy Shield? Dam Bolas tam. Muszę tych typów znaleźć, gdzie oni się wszyscy skitrali na tym serwerze, jak tu jest 25 osób. I że mi nie ma miejsca, stary. Ja zrobię miejsce dla ciebie, okej?
Co?
No zabiję ich wszystkich, będzie dla ciebie miejsce, rozumiesz?
Wow, teraz on...
Co?
Nie wiesz, co mnie na przykład interesuje? No dobra, powiedzmy, że tak.
Co?
Jeżeli pracuje, jest firma, prawda? Jest firma, która robi tam jakieś gry. To, czy oni nie są w stanie zrobić jakiegoś patcha w ciągu jednego dnia?
No.
Bo jeżeli pracuje jakaś firma, stary, komputerowa, na przykład powiedzmy takie CD Projekt, prawda?
Mhm.
No i jak oni pracują, oni nie wiem, chyba mają coś takie godziny dziennie czy coś. No co oni robią, że oni nic nie robią? W takiej na przykład grze.
To nie jest tak, wiesz. Taki patch, żeby zrobić, nie, coś naprawić, to trzeba zrobić go po pierwsze, tak? A później go trzeba przetestować, a później go trzeba wrzucić na serwer i jeszcze raz testować. Rozumiesz?
No kumam.
A zrobieniem patchy jest tak, że zrobienie zjebanego skryptu, nie?
zajmuje, stary, godzinę, a poprawienie go później zajmuje 5 godzin. Rozumiesz? Więc oni wolą dodawać masę gównianych rzeczy, które nie działają i chwalić się, co to nowego nie dodali, a nie potrafią tego, co już jest, naprawić. Czaisz, Żmiju?
No, kumam, kumam. O, jestem, byłem. Jestem, Takutares. Jestem koło wejścia z rzeką. Znaczy koło tej.
Stary, shield zrobię teraz.
To wiesz, gdzie jestem?
Obok jaskini?
Tak.
Kwakwar do mnie tu idzie.
To gdzie jesteś?
Nie wiem, jestem przy jeziorze, wiesz, ale to nie to jezioro chyba. To jest to drugie jezioro.
O, widzę kogoś, jak biegnie. <gasps> To kwakwar też.
Stary, jest dobrze tutaj. Jest, jest, jest.
Jest dobrze tutaj. Idziemy tutaj. Jak kwarczy.
No bo to jest kwakwar, on robi kwa, kurwa. Nie przypomnę.
Powiem ci, że grafika w tej grze nie jest taka najgorsza.
Nie, no jest taka przyzwoita, gdyby nie lagowało. No taka jak na taką, wiesz, gierkę robioną przez amatorów, czy nie wiem, kto ją tam robi, to jest całkiem ładna. Tylko, wiesz, rzuca stary mnie serwer, rzuca jak szatan. Wiesz.
No i co z tego, ale jest dobrze tutaj.
I jest dobrze tutaj, Żmiju.
O nie, biegnie jakiś cymbał. No zajebiście, okej. To za ile? Bo ci pyta, za ile mamy grać w tego? Za 30 min, tak? To o której napisać?
Co?
Że gramy
Infestation? No powiedz mu, że za jakieś 30 minut, no.
o 17.
Żmiju, czy ty umarłeś?
No.
Czemu?
Bo jest dobrze tutaj.
I jest dobrze tutaj.
Dobra, brat napisał, że nie gra. To wiem gdzie...
Że co? Że nie gra?
Nie no, że ty, że gra.
Boże, Żmiju, ty masz takie zabawne żarty. Ja to jak ty zarzucisz żartem, to kurde sam nie wiem. Wiesz?
No bo jest dobrze u mnie. Stary, jest...
I u mnie jest dobrze też.
I znalazłem pochodnie i ja teraz idę do jaskini śmierci.
A, tu mi się skończył ten... Żmiju, jestem tu przy tym, przy zakątku śmierci, ok?
Ja jebie, jakie lagi to są. A u mnie jest dobrze tu.
U mnie też jest dobrze tutaj. I jest dobrze tutaj.
Zaraz będę rapował. I idę se w jaskinię. Chodzę w wielką dziurę. Zapalam pochodnie. Nie wiem, <laughs> gdzie jest kurwa haczyk. Pamiętasz, jak to było? Z tym? Jest tutaj sznurek.
Co?
Jest też i haczyk. Nie ma, kurwa, sznurka, nie ma. Nie, jak to było?
Brzmi, no tak to było jak w oryginale, tylko że były zamienione nazwy.
Czy ktoś to pamięta? Jest dobrze tutaj.
No twoich rapsów, ja nie wiem, czy się da twoje rapsy powtórzyć.
Stary, zastanów się.
One są unikalne, tyle ci powiem, wiesz?
Idziemy tutaj. Robię sobie wędkę. Teraz drzewo.
Ja czemu dzisiaj lodzików nie jesz, co?
<laughs> Co?
Czemu lodzików dzisiaj nie jesz?
Jadę już dzisiaj. Lodzik z rana nie jest zły, no stary.
A ja jestem w złym miejscu, wiesz, bardzo. Mi się wydaje, że zbłądziłem.
Ale powiem ci, że jest strasznie dużo gejów na twoim czacie.
Wiem.
Bo kurde, wszyscy lubią patrzeć, jak ja jem loda.
Stary, a po prawo dinozaur. Jakby ktoś... <gasps> Tam jest dom, stary, przy dinozaurze.
Tam jest dinozaur.
A ja jest dobrze tutaj, stary. I jest...
Ja teraz ciągnę sobie skrzyneczkę.
Jak się klękało? Znaczy padało na ziemię?
No teraz pada.
A, dobra. Stary.
Ciągnę skrzyneczkę.
Jest dobrze tutaj. I jest tutaj wigwam.
Widzę kwakwara.
Jest tutaj wigwam i ja go zaraz zniszczę, żmiju.
Kwar, kwar, kwarcze. Kwarcze, kwar, kwar, kwar.
Stary, ja już zaraz będę mógł na kwarze jeździć.
O stary. Już czuję draseczkę.
Koleś się bije, stary, z kwakwarem, a ja w tym czasie niszczę mu dom.
Czuję to ma.
Jest dobrze, jest dobrze. On nic nie wie, nie ma świadomości, stary, zniszczenia jego tipi. I jest dobrze tutaj. I wigwam jest zniszczony.
I Speed ma draskę, bo wkleję draskę na czacie, a ja tutaj robię drzewo.
Lispir nie wkleja draski, stary. Ta dreska to jest jak ktoś odbija tyłkiem na czacie, stary.
To musisz poprawić tą draskę, ja ci mówię.
Stary. A, morderstwo! Pum!
Czy ja sam jestem gejem? Nie, słuchajcie, ja nie jestem gejem.
Stary.
Mnie geje, chłopacy mnie nie interesują, ale jak wy lubicie patrzeć na kamerkę, jak ja jem loda, no to sorry, no kurna.
Mnie geje nie interesują. Patrz co ja, stary, koleś na mięso zapolował, nie?
Wy jesteście cieplutcy, a nie ja.
I ja teraz, stary, jego mięso zrobię. Start fire. Jest dobrze tutaj. Soul zabił typa.
Mi ju też niszczy.
Jo, jestem stary królem dżungli. Jo, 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 robię stejki.
To? Tak jak to się czochrało, znaczy klękało? To?
<laughs> Zobacz, co Ramzes napisał, jaki stary rym.
Kto?
Ramzes.
Pipi Sripi? Było takie śmieszne?
Nie. Zarapował. Wcześniej.
Jest z nami Dracha, jest z nami Szmiu, jest z nami Soł. Gdzie jest kurwa... Kto? Gdzie jest kurwa ja z modem? <laughs>
Ramzes miał dostać moda, ale okazało się, że on go pragnie, a ja nie daję moderatorom modów, którzy pragną moda, wiesz?
Jest z nami Dracha, jest z nami Żmiju, jest z nami są, jest kurwa, <laughs> jest modem.
O stary, patrz gdzie jestem. Już jestem przy jaskini.
Dobre rapsy.
Jesteś tu gdzieś, Miu?
O.
Przy jaskini.
Nie, już tam umarłem.
To chodź tutaj.
O, super. Biegnę, mam po prawej stronie morze, zobaczymy, kiedy dobiegnę.
Jest z nami dinozaur. I jest z nami dinozaur. Jest też trzeci dinozaur i jest czwarty dinozaur.
Gdzie jest Ramzes modem?
Więcej nam nic nie potrzeba.
Biję se krzaki. Biegnę se polem. Widzę, jak deszcz pada. Słońce zachodzi. Woda jest słona, a gdzie jest
Stary, ciemno jest w dupie.
kolano słonia? Pocałuj mnie w dupę. Jak gówno poczuj się.
Już Mio, nie śpiewaj taki piosenek, stary, o godzinie 16. Wystarczy, że zacytowałeś, co Ramzes napisał. To jeszcze zaczynasz śpiewać brzydkie słowa.
No stary, no jak? Stary, no to jest związane z drachą, co ty powiedziałeś? A wiecie, że dracka się pisze z dużej? Czy ty tego nie wiesz?
Stary. Tu szukam roślin, a ty głupoty gadasz mi. Musisz się trochę uspokoić, wiesz?
No, trochę. Ale rapować mogę.
No, ale jak będziesz coś mądrego śpiewał, nie przeklinał. Bo jak będziesz przeklinał, to cię wymutuję.
Już nie przeklnąłem.
Przeklnąłeś.
Co powiedziałem?
Stary, brzydkie słowo powiedziałeś.
Jakie? Gówno?
Nie.
Tipi?
<laughs> Kurde, nie ma tu roślin, no nie mogę, musisz do archiwum live zobaczyć.
Gdzie jest są? Gdzie jest żmiju?
Patrz, Mił. Pomyśl sobie, że to ogląda moja mama tego live'a, która wie, że ja live'uję i co ona sobie myśli wtedy?
Szukam je ciebie. Nie mam siły. Co?
O ja O stary.
Co ty powiedziałeś? Nie przeklinaj.
Nie przeklnąłem, słyszę wielkiego dinozaura obok siebie.
No jak to nie? A.
Ale on jest chyba za ścianą.
Ludzie, ta gra jest taka fantastyczna, że kuźwa oddałbym ją za darmo.
Stary, ja się zgubiłem w dupie czarnej, nie wiem gdzie jestem.
Gdzie tutaj w tej grze jest tak? Siekierka, drzewa, dinozaury i... No.
Stary, utknąłem w jaskini, nie wiem gdzie jest góra, gdzie dół, gdzie przód, gdzie tył. No, tak ciemno.
Widzę tu kwakwara. Kwakwar se kwarcze. Kwar, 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 kwar. O, biegnie za mną dinozaur.
O, jest roślinka. Mam. Hehe.
No ludzie, ja nie mogę dawać modów, no ja już mam tutaj upatrzonych modów. Którzy powinni zasługiwać na mody, wiecie? Ale ja nie mogę dawać, już dawno byście mieli, jakbym ja mógł dawać.
Okej, jestem, dobra, wypływam z jaskini. Stary, ile ja mam w ogóle punktów już?
5.
So... Oh fuck. Sou Shibo, 36. Wydaje mi się, że mnie goni jeden, wiesz? Dinozaur.
Nie, dobra, wyjebam, bo to było zbyt suche, wiesz? Tak trochę.
A nie, tam koleś biega po prostu u góry. Żmiju, gdzie ty jesteś? Boże, zaraz będzie noc.
O, I'm dead.
W tej grze w dupie nic nie widać w nocy.
Tego nie chcę się grać w tą grę. Nie, no są, ja zginąłem, to jest głupia ta gra.
Przecież mi nie umiesz grać w gry komputerowe.
Nie, bo ta gra jest przybita głodem.
O fuck, ten dinozaur jest tu w ziemi. On go rzeczywiście zabił. Znaczy w wodzie siedział. Bo Bonkol nas nabrał, żeby patrz.
No i stary bąko, stary pana udaj następnym <laughs> razem.
Stary, ja biegnę brzegiem i czekam, aż tu pojawi się jakiś tipi śmierci. Strasznie dużo osób na serwie, strasznie mało ludzi w ogóle w okolicy. Nie wiem, jak to się dzieje. Dobra, ja muszę znaleźć tego kwakwara, bo chcę pojeździć na dinozaurze jeszcze.
Jest dobrze. No ludzie, męczyć całą rastę, no to tak jakbyście, kurde, chcieli zrobić draskę, no.
To co to znaczy?
To znaczy, że nigdy nie zrobicie.
A może komuś się uda zrobić, stary.
Słuchajcie, nawet nie wiecie, jak ja bym chciał zagrać całą wyrasta. Tam by dopiero była zabawa, tam to ja ogarniam. Są zwierzęta, jest dzień normalna, są normalne rzeczy, jest wszystko normalne, on... Tu nic nie ma.
Tu są dinozaury. Masz wreszcie dinozaury?
Stary są.
Nie ma.
Jelenie, niedźwiedzie, dziki, świnie, wszystko.
No i to jest główną właśnie. To jest stary jak The Hunter.
A tu masz stary tarantule, które, znaczy te tyranozaury, które stare gryźć nie potrafią.
A stary, a ta gra jest jak The Dinosaur. Rozumiesz?
Weź kurwa, zmęczysz mnie tym gadaniem. Mamo.
Nie słyszę kwakwara, w ogóle jakaś liczba dinozaurów, stary, zmalała.
Jak żyć, Żmiju, jak żyć, powiedz mi.
Jak żyć? No stary... Coco Jumbo i do przodu.
Jeszcze się robi mrocznie.
No ile to zjeść, no stary? Nic nie robisz. Jest dobrze tutaj.
Puraście są kutachy, już wiadomo, czemu Żmiju chce grać. Ciekawe, czy miał słuchawki na uszach. Ta gra jest oparta na prawdziwej historii prehistorycznej, ludzie. Ale mi jestem głodny, ale mi się chce jeść. Ale mi się nie chce na miasto jechać jeść. No właśnie, to jest cały Żmiju. Przecież to on powiedział, że chce grać w głupie dinozaury. Ja bym to w życiu nie grał. Bo czekam, aż w tej grze coś będzie więcej niż dinozaur. O, stary, idziemy tam. Pamiętacie, ostatnio byliśmy w jaskini. Jakiś Stream Hunter nas tam zabijał i do tego cheater jeszcze, bo kurde łaził bez pochodni pod ziemią. A teraz możemy tą jaskinię przejść. Nie, tamte kabanosy, wiecie, okazało się, że one leżą jednak w siatce z innymi rzeczami, tylko ja ich nie zauważyłem, gdzieś były pod chipsami czy coś takiego. Ale że już tam leżały drugi dzień czy coś, to żeśmy postanowili zlikwidować i tyle. Czekajcie, bo to było... Gdzie to było? To było nie tu w prawo? Nie. A, bo to nie jest ta jaskinia. O fuck, to jakaś inna jest. A, to jest ta i my chcemy tu przejść. O, dokładnie, to jest to. To jest to, czego my szukamy. Myśmy już tu byli, dlatego ja się nie boję, nie mam draseczki schodząc tu.
Stary, jem kanapeczki.
Żmiju, jadłeś obiad przed, nie wiem, 30 minutami. I już żresz kanapki.
Chyba.
Ile ty jesz? Ty non-stop jesz. Wiesz, dzieci w Afryce nie mają co jeść, a ty non-stop żresz. No ja nawet nie mam co jeść.
Ale ja nie wyrzucam, stary. Dlaczego mam czapkę na sobie?
Nie, Żmiju, jestem eksploratorem jaskiń. Pamiętasz tą jaskinię, do której weszliśmy, nas ten cheater zabił?
Tak, to było tu, bo pamiętam, że schodziłem i się nie dało już wrócić. I teraz na moście w lewo było. Dokładnie tak. I tu było do góry. O, i tam były roślinki. No, coś takiego mogło być. Już dalej nie pamiętam, co było.
Ludzie, ja nie jem dużo, naprawdę, ja nie jem dużo.
Jesz, non stop jesz.
Ja jem do godziny 18, potem już nic nie jem.
20 expa dostałem, stary. Zostanie na takim punkcie jednym. Rozumiesz? 69 mam expa. Przypadek, żmiju?
Tak.
Jest dobrze tutaj. Jest dobrze, jest dobrze. Idę jaskinią. Pod całą mapą idę. The never ending story. Nie wiem, gdzie mam iść teraz. Jak wpadnę do wody, to mam koniec gry, wiesz? Że mi rozumiesz to? Ale jak na razie nie zamierzam wpaść do wody, bo idę tu. I jest dobrze tutaj. Laguję cały serwer. Eksploruję są jaskinie.
Jest dobrze tutaj. Chodź grać w Z. Tam przynajmniej coś się dzieje.
Tam jest wyjście z jaskini, stary. Jestem na końcu. Płynę.
No jaram się.
Stary, i jest dobrze tutaj. Wróciłem do rzeki. Wow. Teraz muzyka z Jurassic Park. Tu, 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 tururu, tu, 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 tururu, tu, tu, tururu, tururu. Czy ty coś mi sobie wyobrażasz? Uuu.
Stary, wyobrażam sobie, żebyśmy tą grę usunęli. Co ty na to?
O fuck, kolej za mną. Bolami go złapię, stary.
Masz już deseczkę. Twoja deseczkę.
Nie mam draseczki. Koleś nie widzi mnie. Ja biegnę za nim. On już draseczka, stary, już czuję woń draski.
Stary, 2557 gier.
Koleś jest dziwny. Koleś ucieka. Ma już draseczkę. O stary, draska mu już pociekła, bo bola poleciała. Gonię wojownika draseczkowego.
Przerwa. Stary, czas na...
Czas na... Ale jest już Brod z Infestation, stary.
Co?
Jest już Brod, żeby w Infestation zagrać.
Stary, oczywiście, że nie.
Stary, zgubiłem go.
Ludzie, naprawdę, czy wy nie macie jedzenia w Polsce? Nie będziecie stary gadać, ile ja mam, ile ja jem, a ile nie. Kuźwa, naprawdę, ja...
Stary, ja nie mam na przykład.
To akurat to jesteś wyjątek, ale... Kurna, idę sobie do domu, rano zjadłem kanapeczki, wróciłem do domu, czekałem do godziny 11, zjadłem sobie... Co zjadłem wtedy? Co wtedy jadłem są? No nie, coś tam jadłem. Wróciłem, zjadłem sobie obiadek, po godzince sobie zjadłem kanapeczkę.
O fuck, zabił mnie.
No i zajebiście.
No nie.
No i gram w Warzy.
Jest dobrze tutaj. Jest dobrze tutaj. Nie ma brota, to nie gramy w Warzy.
No jest, zapisałem do niego.
Gdzie jest? Nie ma go.
No i do nas, no jest. Szybko gramy.
Stary, random respawn, patrz na to.
Stary Szymon, no i zgadujcie teraz, jak on na imię. Tyle.
Szymon 69.
A nigdy nie zgadniecie, jak on ma nazwisko. Nigdy.
Szymon 6 69. Zgadłem?
To skąd ty to wiedziałeś? Już zaproszenie jest, już. Stało się.
Szymon Szymuś.
Oko.
<laughs> Dobra, to co, kończymy tego. No stary, to jest Stomping Land, ale jak będziesz jeszcze chciał w to grać, to już nigdy z tą nie zagram w to. Bo najpierw mówisz, chodź w dinozaury zagrajmy.
Ja.
I stary, i co, pograłeś coś?
Kto tak powiedział?
No przecież ty chciałeś, stary, grać w dinozaury.
No bo nie chciałem grać w ten, kurwa.
Jestem. Ej.